Witam Państwa w naszym porannym magazynie sportowym. Zapraszam na relację z sobotniego meczu piłki nożnej, jaki rozegrano w Stalowej Woli, gdzie Stal podejmowała Siarkę Tarnobrzeg. Był to nie tylko jeden z ostatnich sparingów naszych dwóch drugoligowców z województwa podkarpackiego, ale także mecz memoriałowy poświęcony pamięci znanego trenera Janusza Gałka, szkoleniowca, który w swojej karierze prowadził zarówno zespół stalowowolski, jak i tarnobrzeski. Goście przystąpili do tego meczu w następującym zestawieniu: w bramce Robert Dziuba, dalej w polu z dwójką Alfred Gaweł, z trójką Roman Żuchnicz, z czwórką Michał Kozłowski, z siedemnastką Rafał Majkowski, z szóstką Janusz Chynowski, z numerem siódmym Zbigniew Rejczyk, z ósmym Janusz Czyrek, z dziewiątym Sławomir Samiec, z dziesiątką Mariusz Barnak, z jedenastką Jacek Kuranty. Gospodarze pierwszą połowę grający w żółto-czarnych kostiumach, natomiast w bramce Maciej Nalepa, z numerem drugim Andrzej Szłapa, z trójką Tomasz Szarowski, z czwórką Andrzej Wachowicz, z piątką Paweł Szafran, z szóstką Krystian Lebioda, z siódemką Paweł Rybak, z ósemką Wojciech Fabianowski, z numerem dziewiątym Piotr Piechniak, z dziesiątką Jaromir Wieprzęć, z jedenastką Marcin Pacuła. Spotkanie prowadził tarnobrzeski sędzia Antoni Fijarczyk. To jedna z pierwszych akcji ofensywnych Stalowo-Wolan, którzy w pierwszych minutach starali się jak najszybciej stworzyć zagrożenie pod bramką Roberta Dziuby. czternasta minuta spotkania, dośrodkowanie na pole karne i tam świetnie znalazł się zawodnik debiutujący w Stali Mariusz Pacuła, głową pokonał tarnobrzeskiego bramkarza. Od czternastej minuty prowadziła Stal jeden do zera. Ale odpowiedź gości była bardzo szybka. Cztery minuty później tarnobrzezanie zdobyli się na składną akcję. Alfred Gaweł z Januszem Czyrkiem, teraz Michał Kozłowski, zagranie tam na środek do Janusza Chynowskiego. Ten zdecydował się na strzał z osiemnastu metrów. Płaskie, mocne uderzenie tuż obok prawego słupka bramki gospodarzy zaskoczyło Macieja Nalepę, no ale przy tej akcji także nie popisali się obrońcy gospodarzy. W osiemnastej minucie był więc remis w spotkaniu Stali z Siarką jeden do jednego. Później w następnych minutach pierwszej połowy Stalowowolanie przejęli inicjatywę, stworzyli kilka groźniejszych sytuacji podbramkowych, ale długo, długo nie udawało im się zdobyć bramki. Dopiero na dwie minuty przed końcem podopieczni trenera Czesława Palika, który zastąpił na stanowisku szkoleniowca Stali Stanisława Gielarka, zdołali pokusić się o skuteczny atak. To właśnie ta akcja, czterdziesta trzecia minuta meczu. Paweł Szafran wypuścił w uliczkę Piotra Piechniaka, a ten strzałem pod poprzeczkę z około ośmiu metrów pokonał interweniującego Roberta Dziubę. To jeszcze raz w powtórce ta sytuacja. Piotr Piechniak, tarnobrzeski bramkarz, wyszedł z bramki, skrócił kąt, ale strzał celny i w czterdziestej trzeciej minucie Stal prowadziła w tym spotkaniu dwa do jednego. W drugiej połowie trener Czesław Palik wymienił całą jedenastkę. W bramce stanął Tomasz Wietecha, w polu zagrali z dwójką Paweł Wtorek, z trójką Andrzej Szłapa, z czwórką Jan Cios, z piątką Tomasz Bieńko, z szóstką Krzysztof Klempka, z siódemką Sławomir Stopa, z ósemką Andrzej Kasiak, z dziewiątką Marcin Dudziński, z dziesiątką Piotr Karwan, z jedenastką Chrobot. Trener Siarki Jacek Zieliński także dokonał kilku zmian. W bramce zobaczyliśmy Grzegorza Gniewka, a w polu w miejsce Alfreda Gawła Rafała Oleniacza, w miejsce Zbigniewa Rejczyka Szymona Gryza i w miejsce Jacka Kurantego Dominika Bednarczyka. Stalowowolanie w drugiej połowie zagrali w niebiesko-czarnych kostiumach, ale już od pierwszych minut widać było, że w drugiej połowie więcej do powiedzenia będą mieli zawodnicy Beniaminka, tegorocznego Beniaminka drugiej ligi, czyli tarnobrzeskiej Siarki. Od początku drugiej odsłony tarnobrzeżanie stwarzali zagrożenie pod bramką Tomasza Wietechy, ale na wyrównanie przyszło czekać aż do sześćdziesiątej trzeciej minuty spotkania. To właśnie ta akcja, niefortunna interwencja jednego z obrońców Stali i piłkarz pozyskany przez Siarkę po zakończeniu trzecioligowego sezonu Rafał Majkowski zdobywa wyrównującą bramkę. Tam dobrze interweniował Wietecha, ale piłka mimo jego rozpaczliwej interwencji wtoczyła się do bramki. Od sześćdziesiątej trzeciej minuty w meczu był znów rezultat remisowy dwa do dwóch. Tarnobrzeżanie nie zamierzali jednak zwalniać tempa. czternaście minut później znów zdobyli się na składną i, co ważniejsze, skuteczną akcję. Janusz Chynowski, dośrodkowanie na pole karne, a tam znakomicie znalazł się Dominik Bednarczyk, który głową pokonał Tomasza Wietechę. W powtórce jeszcze raz ta akcja. Chynowski opanował piłkę w narożniku pola karnego. Dokładne dośrodkowanie i Dominik Bednarczyk Celny strzał głową tuż obok słupka. Tomasz Wietecha tym razem zupełnie bez szans. trzy do dwóch dla Tarnobrzeżan od siedemdziesiątej szóstej minuty. Gospodarze nieco podenerwowani takim obrotem wydarzeń próbowali kontratakować, próbowali znów doprowadzić do remisu, ale nic nie wychodziło z akcji ofensywnych hutników. A tymczasem goście próbowali wyprowadzać w dalszym ciągu śmiałe kontrataki. Po jednym z nich w osiemdziesiątej pierwszej minucie meczu rezultat spotkania ustalił Paweł Krzemiński. Dokładne zagranie Rafała Oleniacza na środek do Mariusza Barnaka, weterana naszych ligowych boisk. Ten rozejrzał się chwilę, odegrał do Janusza Chynowskiego. Chynowski między dwóch obrońców stali i tam Paweł Krzemiński dopełnił formalności. W osiemdziesiątej pierwszej minucie cztery do dwóch dla Siarki Tarnobrzeg. Chwilę później Krzemiński jeszcze raz mógł wpisać się na listę strzelców, ale tym razem ubiegł go Tomasz Wietecha. No i ostatecznie w memoriałowym meczu, będącym jednocześnie przedsezonowym sparingiem obydwu zespołów, zwyciężyli Tarnobrzeżanie cztery do dwóch, biorąc rewanż za porażkę z ubiegłego roku, kiedy to przegrali w Tarnobrzegu ze Stalą trzy do jednego. Do rozpoczęcia sezonu pozostał dokładnie tydzień. Jak pan ocenia przygotowanie zespołu do sezonu w drugiej lidze dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa tysiące?
Na pewno, jeśli chodzi o, o nasze przygotowania, nie ukrywam, że, że jesteśmy opóźnieni w stosunku do innych zespołów przynajmniej dziesięć dni, bo my w tym czasie, gdy inne zespoły już odpoczywały, byliśmy zaangażowani w walkę o drugą ligę, no ale trudno, taki jest los Beniaminka, musimy się z tym pogodzić. Jeśli chodzi o no, same przygotowania, praktycznie to już jest końcówka, dzisiaj przedostatni sparring, sparring udany, ale ja bym znowu nie wyciągał z niego yy, tak dalece idących wniosków, że jest już tak bardzo dobrze, tu jeszcze jest dużo mankamentów, ja o tym wiem, chłopcy również. Yy, ja się cieszę przede wszystkim z tego, że tu się tworzy kolektyw, tu się tworzy zespół, który, który wie, o co chodzi, który umie grać piłkę, chłopcy walczą, chłopcy sobie pomagają, myślę, że to jest najważniejsze. Jeśli tak dalej będzie, jeśli my wszystkie sprawy transferowe dogramy, tak jak przynajmniej ja bym chciał, to uważam, że w tej drugiej lidze nie będziemy dostarczycielem punktów i, i z Siarką będzie musiał liczyć każdy.
No właśnie, pojawiło się w zespole, pojawiły się w zespole już nowe twarze. Na kogo jeszcze kibice mogą liczyć, na jakie ewentualnie wzmocnienia?
To jest chyba wszystko. Tych czterech zawodników, których dzisiaj zaprezentowaliśmy, to znaczy Rafał Majkowski, Jasiu Czyrek, Szymon Gryz i, i Grzegorz Gniewek, to będą wszystkie wzmocnienia, o jakich Siarka, myślę, może marzyć i o jakich Siarka myśli. Nie ukrywam, że Na swoją kolej czeka utalentowana grupa juniorów starszych, którzy przecież w tej chwili walczą o brązowy medal Mistrzostw Polski z Zawiszą Bydgoszcz, dlatego tutaj są, jest jeszcze miejsce dla tych chłopaków. Nie ukrywam, że niektórzy z nich w trzeciej lidze byli zawodnikami podstawowymi, wiodącymi, także ja na nich bardzo liczę. Oni już okrzepli, oni myślę osiągnęli jakiś sukces, teraz czas, żeby zaistnieli w piłce seniorskiej.
Ten sezon będzie bardzo nietypowy, wiadomo, jedna grupa drugiej ligi i to powiększona aż do no niemal monstrualnych rozmiarów. Jak pan sądzi, jak te rozgrywki będą wyglądały?
No na pewno jest tak rozbudowana druga liga jak, jak u nas, to chyba żadnej ligi w Europie nie ma. czterdzieści sześć spotkań w roku jest to dawka y, olbrzymia, ale z drugiej strony y, no trzeba grać. Weszliśmy do drugiej ligi znając zasady, znając realia, musimy się do nich dostosować, będziemy starali się wypaść jak najlepiej. Wiemy, że Beniaminek, no to jednak ciężki los Beniaminka jest na początku, ale ja wierzę w to, że, że ci chłopcy umieją grać w piłce, oni, w piłkę, oni już grali w drugiej lidze, część z nich grała. Będziemy się chcieli po prostu z jak najlepszej strony pokazać i, i zaistnieć na mapie piłkarskiej Polski, żeby po prostu ludzie wiedzieli, że taki Tarnobrzeg istnieje, że tu jest niezła piłka nożna. Zresztą przykład właśnie już mówiłem, tej drużyny juniorów świadczy o tym, że prócz tego, że, że ta piłka seniorska jako taka u nas funkcjonuje, jest jeszcze, uważam, bardzo dobre szkolenie młodzieży. Myślę, że o, pił- o przyszłość piłki w Tarnobrzegu możemy być spokojni.
Tu w tym meczu daleko wyciągnąć wnioski nie należy, choć na pewno nie napawa optymizmem jedno, że ci zawodnicy, którzy no, teoretycznie powinni się wykazać większą ambicją, większą wolą walki, to w tym sparingu było to inaczej. W pierwszej połowie naprawdę niezła gra, momentami bardzo dobra gra, no i pierwszą połowę i ta jedenastka tą połowę wygrała po naprawdę niezłym tym czterdziestu pięciu minutach. Natomiast w drugiej połowie no, Siarka nie zmieniła wielu zawodników. Tam chyba było cztery pięć zmian, no a my zmieniliśmy wszystkich, bo cała jedenastka została zmieniona. I tutaj było widać jednak, że różnica jest między jedną tą jedenastką a drugą, bo ja jeszcze nie mówię, która ta optymalna jedenastka jest, choć nie ukrywam, że w moim wyobrażeniu ta jedenastka będzie i zupełnie inaczej będzie to wyglądać. Myślę, że w sobotę będziemy na tyle przygotowani, żeby powalczyć, choć tam, gdzie jedziemy, jedziemy do zespołu Jezioraka, będzie bardzo trudno o punkty, bo wiadomo, że ten zespół u siebie nie przywykł tracić piłki, punktów, przepraszam. Natomiast no, znam bardzo dobrze ten zespół. Myślę, że no, tu niektórzy też, zwłaszcza z młodych zawodników, muszą zrozumieć, że niesamowicie y, trudno będzie im grać, jeśli nie włożą serca, ambicji w to, co będą robić.
W porównaniu z poprzednim sezonem w Stali pojawiło się Kilku nowych zawodników, kilku odeszło. Jak pan sądzi, na co będzie stać zespół w tej no, zreformowanej drugiej lidze?
Na pewno jest to duża niewiadoma, bo no, nie ukrywam, że dwadzieścia trzy mecze no to dla każdego jest nowum i na pewno będzie tutaj jakaś niewiadoma. Natomiast drużyny, które będą dobrze przygotowane, które będą miały dużą kadrę, liczną kadrę, dobrych zawodników do gry, myślę, że sobie będą radzić w każdych warunkach. Natomiast tutaj właśnie trochę mnie zaniepokoiła jedna sprawa, że jeśli no, trzeba będzie zastępować zawodników kontuzjowanych bądź, bądź też wykartkowanych, no to muszą następni wchodzić i musi być ta kadra liczna, dziewiętnastu do dwudziestu zawodników i oni muszą podołać tym obowiązkom drugą, drugiej ligi. Natomiast tutaj no, jest dość duże zróżnicowanie. Ja myślę, że no, raptowne odmłodzenie zespołu nie wychodzi zespołowi najlepiej, ale no, myślę, że ja jestem optymistą, choć po tym meczu trudno by no, być radosnym, ale ja twierdzę, że to jest gdybanie. No, zupełnie inaczej mecz wygląda, jeśli są, jest mecz mistrzowski o punkty, a z Siarką będziemy tu grać, także dopiero wtedy będziemy wiedzieć, który zespół jest lepszy.